Zobaczcie sami, jak prezentują się nasze outletowe maszyny. Oczywiście wszystkie mają metalowe podzespoły, więc o to możecie być spokojni. Zabezpieczone w środku. Wyciągnę ją dla Was. Popatrzcie. Przyjrzyjmy się jej z bliska.
Wow!
Bardzo ładna, jeśli chodzi o design, materiał, z jakiego jest wykonana. Bardzo intuicyjna w obsłudze. Wszystkie pokrętła regulacji długości, szerokości, naprężenia nitki są na ramieniu maszyny. Ma automatyczne obszycie dziurki, co w takiej podstawowej maszynie nie jest oczywiste. Oczywiście ma rozrusznik nożny, schowek, po wyjęciu którego zyskujemy wolne ramię. Mega wygodna sprawa. W schowku najczęściej schowane mamy akcesoria dodatkowe. Popatrzcie na akcesoria. Zazwyczaj mamy blokadę szpulki, dodatkowe stopki, zapasowe szpuleczki, prowadnik, pędzelek, prójka, śrubokręt, igiełki i płytkę zakrywającą ząbki transportera. No zobaczcie sami, przecież ta maszyna jest po prostu piękna. Pamiętacie, jak na początku wspominałam o metalowych podzespołach? Zobaczcie, jak pięknie obrazuje to zdjęcie to, co maszyna ma w środku. Na to zwracajcie uwagę.